Dowiadujesz się, że dostałaś rolę i co dzieje się potem? Ile masz czasu na przygotowanie? Pewnie to zależy od projektu. Wiem, że masz coś takiego jak zeszyty do pracy, w których masz jakieś swoje notatki. To mi się bardzo skojarzyło z zeszytami, które prowadzi Joanna Kulig. Gdzieś kiedyś czytałam, że ona do każdej osobnej postaci tworzy sobie zeszyt, w którym ma po prostu na okładce na przykład Zula do Zimnej Wojny.
Tak, no są takie notatniki i takie, takie puste kartki, które się zapełniają w ciągu dnia.
Opowiadaj.
To znaczy yy, staram się bardzo pielęgnować taki czas, w którym jest czas pracy i czas prywatny, ale oczywiście w tym czasie prywatnym, zwłaszcza na etapie takiej wstępnej pracy, bardzo dużo nagle myśli przychodzi, jakichś pomysłów, które czasami są beznadziejne, a czasami są totalnie trafione. I to właśnie w takim zeszycie sobie zapisuję to wszystko, żeby później móc porozmawiać z reżyserem, reżyserką i pozostałymi aktorami, czy z innymi pionami, no bo to też często są jakieś rzeczy związane z tym, że na przykład wyobrażam sobie, że ta postać powinna wyglądać w jakiś konkretny sposób, więc staram się pisać czy monologi też postaci, nie zawsze mi to wychodzi, bo jestem też trochę roztrzepana, ale staram się to robić.
Monologi postaci w sensie?
To znaczy, że jeżeli naczytuję scenariusz i, i już jestem na tym takim ostatnim etapie przed zdjęciami, kiedy tak bardzo, bardzo dużo czytam jednej sceny w kółko, to staram się zapisywać, żeby mi jakieś rzeczy nie wypadły też, co ta postać w danym momencie myśli, żeby sobie wyznaczyć jakieś cele, czym ta scena jest, czym w kontekście całego scenariusza, w kontekście jakiejś relacji. Dla mnie dużo ważniejsze jest merytoryczne przygotowanie się niż fizyczne. Fizyczne bardzo pomaga, bardzo. I w przypadku Niny na przykład rzeczywiście buty, które mi Olga Chajdas zaproponowała do postaci, tak naprawdę mam poczucie, że zbudowały mi połowę tej, tej Magdy, dlatego że
Mhm. Próbuję sobie przypomnieć te buty. To były jakieś takie botki? Jakieś glany? Nie.
glanowate. To były takie twarde redwingi, które sprawiają, że ten chód jest bardzo ciężki, bardzo pewny i ja też czułam się dużo pewniej w tych butach i do dzisiaj je mam i jak je zakładam, to czuję taką siłę i pewność, że wiem, co, co należy robić.
Podrzucę panią, zapraszam.
Dlaczego akurat mnie wybraliście?
Jesteś bardzo ładna. Wojtkowi się bardzo podobasz. Chyba tobie się bardzo podobam.
Pamiętam, że ty tam cały czas palisz papierosy.
Tak.
Bardzo często w filmach i serialach prosi się, bardzo często w serialach i filmach prosi się mnie o to, żebym paliła papierosy, widocznie ze szlugiem mi jest do twarzy.
Jak, jak ty to przeżyłaś?
E, no to jest trudne, dlatego że oczywiście są papierosy zastępcze, takie, które nie mają w sobie nikotyny. One są niestety strasznie duszące i też przy takiej ilości dubli to jest bardzo puf, no trudne.
Mhm.
No to jest taki moment, że to przy Bożym Ciele mi się wydarzyło, że mieliśmy scenę z Bartkiem Bielenią na cmentarzu i paliliśmy skręcane papierosy, najsłabsze jakie były. I po dwóch dublach, które jakby ta scena trwała bardzo długo, i po dwóch dublach my w którymś momencie musieliśmy powiedzieć, czekajcie, potrzebujemy przerwy, bo zrobiliśmy się biali. I po prostu no, myśleliśmy, że <laughs> nie wytrzymamy tego i nie powstrzymamy po prostu zwrotu tej nikotyny. No jest to trudne, no, ale czasami trzeba się na takie rzeczy decydować. W przypadku Niny ja też uważałam, że po prostu do tej postaci trochę to pasuje, ale, ale im jestem starsza, tym chciałabym, żeby moje postaci były niepalące.
<laughs> Ja wczoraj oglądałam rozmowę z Tomaszem Kotem i właśnie opowiadał a propos palenia, jak grał Zbigniewa Religę, który właściwie z papierosem się nie rozstawał i ileś tam dubli już musiał wykonywać z tymi papierosami, to powiedział, że w pewnym momencie próbował opatentować sposób na reżysera jakiś taki, żeby udało się bez papierosa. I na przykład przychodził i proponował, słuchaj Łukasz, a może tak, że ten Religa próbuje kogoś ochrzanić i z tych nerwów szuka tych papierosów i się tak klepie tutaj i szuka i cały czas się nakręca i tak byśmy zastąpili palenie. A reżyser, palisz w tej scenie. <laughs> Więc jednak wizja reżyserska wygrywa.
Ale bo to jest też po pierwsze wizja reżyserska, ale po drugie strzał w nogę aktora, bo ja proponując, że moja postać będzie palić, na przykład nie, nie, nie wiedziałam, że będzie tyle dubli, w związku z tym, a w każdej scenie na przykład muszę się zaciągnąć trzy razy.
Poczekaj, ty sama zaproponowałaś, że twoja postać pali?
No, trochę tak doszliśmy wspólnie.
To prawda, że Jan Komasa tyle dubli stosuje na planie i co to znaczy dużo tak naprawdę? Oczywiście konkurentem w liczbie dubli jest Paweł Pawlikowski i podobno na planie Zimnej Wojny dochodziło do sześćdziesięciu osiemdziesięciu dubli. Ja nie wiem, czy to jest możliwe, bo Tomasz Kot to tak, tego tak jednoznacznie nie potwierdził, ale też absolutnie nie zaprzeczył.
Bo też są sceny zależne, to znaczy czy jest krótka scena, czy długa. U nas było bardzo różnie, to znaczy nie mieliśmy sześćdziesięciu dubli, nie, przynajmniej nie pamiętam. Ale dużo to mam na myśli na przykład w obrębie jednej sceny Dwadzieścia, ale nie wszystkich. To były takie sceny, w których Jankowi na przykład zależało na bardzo konkretnej emocji i chciał jakby doprowadzić aktora do tego. I no i to się sprawdziło trochę, to znaczy, bo w trakcie tych wszystkich dubli przechodzi się przez bardzo wiele stanów emocjonalnych, od zajawki przez rozpacz, wściekłość, aż w końcu dochodzi się do takiej bezsilności, a w bezsilności się człowiek trochę poddaje, w związku z tym później już nie nadgrywa, tylko po prostu wchodzi w emocję, która powinna być.
Mhm.
A też światło zawsze nas goni, to znaczy słońce. Jeżeli mamy sceny na zewnątrz, no to to na pewno jest zależne od warunków zewnętrznych i niestety wtedy nie można sobie pozwolić na jakąś e, no, taką gigantyczną ilość dubli przedłużania dnia zdjęciowego, ale zdarzało nam się przedłużyć dzień zdjęciowy.
Mhm.
E, tylko że zawsze to miało jakiś cel i zawsze to było za zgodą ekipy.
Eliza, a jak ty się rozstajesz z rolą? Bo ci młodzi aktorzy Janka Komasy bardzo często opowiadali o tym, że mieli problem z żegnaniem się z postacią. Myślę teraz chociażby o Maćku Musiałowskim czy o Vanessie Aleksander, którzy zagrali teraz w Sali Samobójców Hejter. Bardzo wyraźne i takie mroczne postacie, takie bardzo osadzone głęboko w jakichś takich złych emocjach. E, więc tak e, wyobrażanie sobie, że wychodzenie z tego potem trwa do, dość długo i czasem jakby wymaga nawet e, pomocy z zewnątrz, no to wydaje się już takim naprawdę mm, mocnym doświadczeniem w życiu aktora. Jak to u Ciebie wygląda?
W przypadku Bożego Ciała to wyglądało tak po prostu, to znaczy <laughs> zeszłam i miałam coś takiego, że następnego dnia i jeszcze następnego brakowało mi wejścia na plan i wcielenia się w postać, ale to nie, nie, nie było dla mnie czymś takim, że się zapadłam gdzieś głęboko, bo też na przykład w przypadku Vaneski Aleksander to chyba było też takie fizyczne przygotowanie do roli, że ona jednak tutaj musiała fizycznie się przygotować, ten okres prób trwał dużo dłużej. Są oczywiście takie role, które zagrałam, które mi wpływały trochę na głowę, ale to wpływało bardziej w taki emocjonalny sposób, że nie mogłam się trochę pozbyć na przykład y, emocji sceny, którą danego dnia kręciliśmy. Tego, że na przykład dzisiaj były jakieś autodestrukcyjne sceny, no to wracałam, miałam takie, że strasznie chcę wrócić do rzeczywistości, ale czuję jakiś dyskomfort, że coś jakby, coś mi, a, coś nie mogę się odnaleźć w swoim ciele.
Mhm.
To też jest na pewno kwestia wrażliwości i czegoś takiego, że jak, bar- jak bardzo blisko dopuścisz tę postać do siebie. A, ale kusiło mnie zawsze i chętnie zagrałabym kiedyś w takim filmie, który wymagałby ode mnie w pewnym sensie psychodramy, tylko też do tego potrzeba ludzi, którzy e, z tobą w tym będą i później ci podadzą rękę. To jest operacja na otwartym sercu, to jest coś...
Co też nigdy się nie przewidzi, jakie przyniesie skutki. No ja na przykład robiąc Obietnicę, e, no nie zdawałam sobie do końca sprawy, co się wydarza i ja nie mam poczucia, że ja tam grałam, to znaczy to chyba się tak wydarzało, no wydaje mi się, że to Ania, reżyserka, mnie bardzo nakierowywała i wprowadzała w różne rzeczy. Wydawało mi się wtedy, że ja...
Jakieś odpowiednie stany, prawda?
Tak, wydawało mi się, że to ja to byłam za to odpowiedzialna. Teraz z perspektywy absolutnie tak nie uważam. I, i więc to na pewno była bardzo trudna praca dla mnie i wymagała ode mnie bardzo później takiego długiego procesu <laughs> rekonwalescencji i odpoczynku i tego, że mama zabrała mnie nad morze yy, i że musiałam wyjść z tego takiego mrocznego klimatu, tej dziewczynki, która jednak nie była zbyt pozytywną postacią.
Dlaczego nie odbierasz moich telefonów?
Nie słyszałem, jak dzwoniłaś. Nie mogłabyś po prostu o tym wszystkim zapomnieć? Ile razy mam cię przepraszać?
Wiesz co, Janek? Po prostu wracaj do tej pomponiary.
Czemu ta mała sprawa ma zniszczyć to, co jest między nami, co? Lila, przecież ja cię ciągle kocham.
Ale to też jest warsztat moim zdaniem. Ja uważam, że to wszystko można wypracować. Jest tak strasznie dużo metod i tak strasznie dużo ak- wielu aktorów, którzy mają swoje podejście do pracy. Znam aktorów, którzy um, podczas pracy nad swoją postacią wcielają się w nią i przez miesiąc w niej są. I potrafią się odciąć od rodziny w pewnym sensie, że mają słabszy kontakt.
Mhm.
Znam też aktorów, którzy wchodzą na plan i w sekundę nagle zaskakuje im coś, schodzą i jak gdyby nigdy nic. Ja jestem gdzieś pośrodku, bo też chyba jeszcze mam za małe doświadczenie, że tak naprawdę sama nie do końca wiem jeszcze, jaki sposób pracy tak do końca mi odpowiada. Na pewno pełen komfortu i takiej przestrzeni do tego, żebym mogła, czuła się nieoceniana i że mogła popełniać błędy i ryzykować. To jest na pewno jakaś najważniejsza rzecz dla, dla mnie, ten komfort i zaufanie, ale jakby wciąż sama nie wiem, na ile to wszystko jest, jakby gdzie się kończy warsztat, a gdzie zaczyna to ciało.
Powiedziałaś, że, że chciałabyś mieć ten komfort na planie, a moje pytanie brzmi, czy ty jako aktorka potrafisz sama sobie pozwalać na błędy? Czy to, czy to jest w twoim doświadczeniu coś, co dopuszczasz do siebie, czy jednak omijasz, starasz się omijać porażki?
Te porażki się przydarzają i są takie rzeczy w mojej karierze zawodowej, które jak do dzisiaj myślę, to jest mi wstyd i mam jakieś poczucie winy, ale też to zależy oczywiście od tego, jaki ten błąd jest i czym on jest. Jak byłam na trzecim roku, to miałam zajęcia z profesorem Chrapkiewiczem, na drugim roku miałam z panią Mają Komorowską i to były takie spotkania, w których ja mogłam się wygłupiać, popełniać błędy i czasami czułam, że to jest, z tego wychodzi coś fajnego i to, że z tego błędu czy wygłupu jest propozycja do tego, żeby móc nad czymś pracować. A, więc jeżeli czuję się komfortowo i mam, mam tę przestrzeń, to, to, to jest super. No. A czy ja sobie pozwalam? Staram się nie, bo chciałabym, żeby wszystko było idealne, a z drugiej strony też taką nauką, której no to tym, czego się uczę cały czas, to jest, żeby odpuszczać i tak nie skupiać się, bo też no, ciężko czasem jest uciec od tego, że samemu siebie oceniasz. Że zagrałam scenę i wydaje mi się, że to jest... Nie, to nie było to, to było złe, ja to oceniam. A z drugiej strony ja tego nie widziałam, ja po prostu czegoś nie poczułam, ale być może w obrazku właśnie to się sprawdziło. Więc to jest też kwestia takiego zaufania do reżysera, operatora, innych pionów, do, nie wiem, charakteryzatorki, kostiumografki i tak dalej. Że nie wszystko musi być czasem perfekcyjne i czasem jak się chce przedobrzyć, no to się przedobrza. Po prostu. <laughs>
Ja za Ciebie bardzo mocno trzymam kciuki. Ja i Multikino, i widzowie Multikina. Mam nadzieję, że to czujesz. Tutaj mój operator też pokazuje tak. I idź w tę swoją piękną, początkową drogę. Niech ona się przed Tobą najpiękniej rozwija.
Bardzo dziękuję i dzięki w ogóle za rozmowę i że mnie zaprosiliście.